Chcesz sprzedawać za granicą, nie wiesz, który kraj dla Ciebie jest odpowiedni. Zastanawiasz się, co najczęściej kupują Francuzi, Włosi, Niemcy, Szwedzi albo reszta krajów. Zaraz to zobaczymy. Cześć, nazywam się Michał Bartosiewicz i dzisiaj przeanalizujemy, w jakim kraju najlepiej sprzedawać produkty z danych kategorii, co nie znaczy, że jak danej kategorii nie wymienię, to nie sprzedaje się tam naprawdę dobrze. Będę w każdym kraju podawał Ci trzy topowe kategorie, pomijając fakt liczby ludności, jeżeli chodzi o dany kraj. Chodzi o to, że sumując niektóre kraje, sumując niektóre tendencje zakupowe, możesz z dwóch krajów o mniejszej liczbie ludności w swojej kategorii zyskać znacznie większą sprzedaż, niż generuje ci na przykład największy kraj, jakim są Niemcy, jeżeli chodzi o potencjał liczby ludności i zasobność portfela. To, że jakiś kraj jest największy, a jego obywatele zarabiają naprawdę dobrze, nie znaczy, że twoje produkty tam naprawdę dobrze się przyjmą. Trzeba zastanowić się, w której kolejności podbijać każdy kolejny kraj w Europie, aby zrobić to z jak największą efektywnością i przechodząc dalej sumować wynik do jak największego. Pozwolę sobie w tym odcinku zerkać w notatki, żeby podawać konkretne wyniki z konkretnymi wartościami co do przecinka. Zacznijmy od Anglii, która z Unii Europejskiej wyszła, ale procedury celno-skarbowe wcale nie są tak skomplikowane, żeby przy niektórych produktach nie wypełnić paru formularzy, a zapewnić sobie dodatkową wartość sprzedaży. Zatem sam e-commerce, pomijając jakąkolwiek inne transakcje stacjonarne, hurtowe, detaliczne, mówimy tylko i wyłącznie o e-commerce, w zeszłym roku osiągnął sto dwadzieścia cztery miliardy dolarów. W pierwszej kolejności kategoriami topowymi są moda, elektronika i żywność. I ogólny udział e-commerce w sprzedaży ogółem, jeżeli chodzi o takie transakcje detaliczne, to dwadzieścia cztery procent, więc naprawdę zapowiada się fajnie w tym kraju. Najpopularniejsza forma dostawy to dostawa do domu, ale o dostawach zrobimy osobny odcinek. Irlandia. Irlandia jest znacznie mniejszym krajem, o znacznie mniejszych obrotach, co nie znaczy, że nie warto w niej być. Miała obroty pięć przecinek sześć miliarda dolarów, moda, elektronika, hobby. Najpopularniejsza dostawa do domu, do rąk własnych. Norwegia osiem przecinek dziewięć miliarda dolarów, hobby, elektronika, moda, a udział e-commerce'u był ponad dwadzieścia jeden procent. Najpopularniejsza forma dostawy do domu. Kolejny kraj, Szwecja, trzynaście przecinek dziewięć miliarda obrotu, co stanowiło czternaście procent udziału rynku całego detalicznej sprzedaży, co prawda mniej od poprzednich krajów, co nie znaczy, że nie warto też tego tortu kawałek dla siebie zabrać. Tym bardziej, jeżeli masz kategorie jak elektronika, moda, kosmetyki. Najpopularniejszą formą dostawy w Szwecji są automaty paczkowe. Finlandia, sześć przecinek siedem miliarda dolarów, najpopularniejsze kategorie hobby, elektronika, moda. Udział w rynku piętnaście procent i rośnie. Najpopularniejsza forma dostawy także do automatu paczkowego. I nie mylić z paczkomatami, bo w niektórych krajach one nie występują i trzeba się zastanowić, jak to rozwiązać sprawę z lokalnymi dostawcami. Albo można zrobić to poprzez pośrednika, albo skorzystać z fulfillmentu, albo skorzystać z firmy kurierskiej, która to umożliwia, bo czasami jest tak, że firmy kurierskie mają porozumienia między sobą i to po prostu w tranzycie w miejsce wysyłkowe i docelowe się kurier zmienia, jeżeli sobie nie wchodzą w Szyki i drogie. Czechy siedem i siedem miliarda dolarów, udział w rynku ponad dziesięć procent. Co prawda nie jest to duży udział rynku do y, rynku detalicznego stacjonarnego, ale często warto rozważyć też rynki e-commerce'owe, w których udział e-commerce'u do sprzedaży tradycyjnej jest znacznie niższy, ponieważ macie dużo mniejszą konkurencję. W przypadku dużo mniejszej konkurencji jesteście w stanie osiąść na dobrej pozycji, jeżeli tą sprzedaż będziecie prowadzić latami i kraj dojrzeje do tego, żeby był znacznie większy procent sprzedaży w internecie, zajmiecie kluczową pozycję i będziecie na takim poziomie, na jakim jest przykładowo X kropka com, czy Morele, czy Ole Ole w Polsce. X kropka com możecie sobie wygooglować, kiedy powstał, w jakich warunkach powstał i kto go założył. Z tego miejsca gratulacje dla tej osoby, ale zobaczcie, że to samo może się wydarzyć w krajach, gdzie ten e-commerce jeszcze nie króluje. Mniejszymi nakładami finansowymi jesteście w stanie zająć odpowiednią pozycję na rynku, a potem może przekształcić swoją markę, która jest znana z marketplace'ów, na przykład na sklep internetowy w danym kraju i zająć taką pozycję w danym kraju, jak w naszym kraju polskim ma X kropka com. Słowacja dwa przecinek trzy miliarda obrotu, udział w rynku osiem i osiem procent. Na pierwszym miejscu hobby, elektronika, moda. Najpopularniejsza forma dostawy to dostawa do domu do rąk własnych. Austria dwanaście miliardów dolarów, udział w rynku e-commerce to jest czternaście procent, elektronika, hobby, moda, a najpopularniejsza forma dostawy to jest dostawa do domu do rąk własnych. Grecja trzy przecinek pięćdziesiąt cztery miliarda dolarów, udział w rynku niecałe siedem procent. Najpopularniejsze kategorie to hobby, elektronika, moda. Najpopularniejsze formy dostawy odbiór w punkcie. Włochy czterdzieści osiem miliardów dolarów w zaokrągleniu, jedenaście procent udziału w rynku. Najpopularniejsze kategorie to elektronika, hobby, moda. A najpopularniejsza forma dostawy to dostawa do domu. Francja prawie siedemdziesiąt trzy miliardy dolarów obrotu, prawie szesnaście procent udziału w rynku i na pierwszym miejscu hobby, żywność, moda. osiemdziesiąt cztery procent dostaw to są dostawy do rąk własnych do domu. Hiszpania trzydzieści cztery miliardy dolarów obrotu, jedenaście procent udziału w rynku e-commerce'u. Elektronika, hobby, moda i najpopularniejsza dostawa to dostawa kurierem do domu. Portugalia pię-, prawie pięć przecinek sześć miliarda dolarów obrotu, udział w rynku niecałe osiem procent, elektronika, hobby, moda, najpopularniejsza dostawa, kurier do domu. Niemcy sto jeden miliardów dolarów obrotów, moda, hobby, elektronika i najpopularniejszą metodą dostawa kurierem do domu, co nie znaczy, że Niemcy będziecie mieć największą sprzedaż, ponieważ jest sytuacja taka, że jest największa konkurencja i każdy myśli, że wchodząc na Niemcy będziecie mieć jak największy potencjał sprzedażowy. Tak, to prawda, ale rozpychając się na konkurencji, to pytanie, czy chcesz być na rynku, gdzie twój produkt sprzedaje stu sprzedawców, czy czterech. Polska prawie trzydzieści cztery miliardy dolarów obrotów, no i udział w rynku niecałe dziewięć procent. I wszystkie te kraje, gdzie kiedy powiedziałem Anglia dwadzieścia pięć procent i każdy kolejny kraj wydawał ci się, że ma mniejszy potencjał, nieprawda. Zobacz, jak w Polsce jest e-commerce rozbudowany, jaką mamy sieć automatów paczkowych, jaką mamy sieć kurierską, jaką mamy dostawę z dnia na dzień, jak to wszystko pięknie, ładnie funkcjonuje i jakie są gigantyczne obroty.
To te obroty, które są na przykład mniejsze od Niemiec, czy mniejszy udział procentowy od Anglii, nie patrzcie na to. Patrzcie, że możecie sobie zbudować kolejną nogę swojego biznesu i powiem Wam, że może nawet stabilniejszą od Polski, bo to, że jeżeli w Polsce Wam się dobrze sprzedaje, to na pewno znajdzie się jakiś kraj w Europie, gdzie będziecie sprzedawać swoje produkty gorzej. A co, jeżeli się dowiecie, że w jakimś kraju będziecie sprzedawać znacznie więcej albo kilka razy więcej niż w Polsce i to bez większego trudu? Polska. Moda, elektronika, zdrowie i uroda, najpopularniejsza forma dostawy, dostawy do automatów paczkowych. Holandia, prawie dwadzieścia sześć miliardów dolarów obrotów, szesnaście i pół procent udziału w rynku, jeżeli chodzi o e-commerce. Na pierwszym miejscu elektronika, moda, żywność, najpopularniejsza forma dostawy, dostawa do domu. Belgia, dziesięć miliardów dolarów obrotu, udział w rynku e-commerce dziewięć przecinek dwa procent, hobby, elektronika, moda. Dostawa do domu jest najpopularniejszą formą z dostaw. Dania, osiem przecinek trzy miliarda dolarów, hobby, elektronika, moda. Najpopularniejsza forma dostawy, odbiór w punkcie. To, że Twoich kategorii nie wymieniłem w tym raporcie, to nie znaczy, że nie będzie potencjału sprzedaży. Zobacz, to są kategorie, które często w tych krajach się powtarzają, niezależności od kraju, i są kategorie, które Ty sam kupujesz najczęściej. Co kupisz częściej? Pastę do zębów, buty czy telewizor, prawda? Niektóre rzeczy kupujemy częściej, niektóre rzadziej, stąd się biorą właśnie te, e, rankingi. Więc te rankingi nie przedstawiają, kto zarabia więcej ze sprzedawców, kto zarabia mniej, tylko co się najwięcej ilościowo sprzedaje. I wiesz, możesz sprzedać coś sto razy i zarobić na każdym finalnie po wszystkich opłatach dwa złote, a możesz coś sprzedać raz i zarobić tyle samo, co na tych pozostałych produktach ktoś zarobił na stu transakcjach. Wybór należy do ciebie, rynek należy do ciebie i oprócz wolumenu, rynku, sprzedaży też popatrzeć warto, czy na przykład na danym rynku występują twoje produkty, czy nie. Jeżeli nie występują, jeden powie, zgodnie z przypowieścią, jak dwóch handlowców firma obuwnicza wysłała do Afryki, jeden dał raport, że y, szefie, rynek jest tragiczny, nie sprzedamy tu żadnych butów, tutaj butów nie potrzebują, nikt tu w butach nie chodzi. A drugi handlowiec powiedział, szefie, to jest najlepszy rynek, jaki w życiu widziałem, nikt nie ma konkurencji, nikt tu nie ma butów, wszyscy potrzebują, nikt nie ma butów, wszystkich zaopatrzymy w buty, prawda? Więc wszystko zależy od punktu widzenia i wszystko zależy od punktu tego, jak przedstawisz te produkty, jak je zareklamujesz, jak ustawisz wartość, bo czasami cena jest ważna, ale czasami wartość, jaki wnosi twój produkt, jest ważny, więc pytanie, w jakiej kategorii masz produkty, czy produkty, które muszą być jakościowe, to praktycznie na każdym rynku się sprawdzą, a produkty, które są tak zwane made in China, które nie mają dobrej jakości, nie w każdy kraj je uszanuje, a to w innym odcinku o tym nagram, który kraj ma jakie upodobania i jakie ma spostrzeżenia, czego oczekuje, czy to od dostawcy, czy to od towaru, czy to od realizacji, czy to od całej obsługi przedsprzedażowej, posprzedażowej. Ale wchodząc na kraje zagraniczne, zawsze rozszerzasz swoją sprzedaż. Nawet jeżeli Będziesz zaczynał sprzedaż w Polsce czy za granicą, to do pewnego momentu osiągasz tą sprzedaż przy pewnym wolumenie nakładów finansowych, pracy i kosztowych. Nawet wiesz, Apple sprzedając produkty Apple'a nie ma stu procent udziału w rynku, bo to jest no, mało realne. Więc ty też nie będziesz miał na każdym rynku sto procent udziału, więc dojdziesz do pewnego momentu, a każde kolejne zabieranie rynku będzie powodowało coraz większe nakłady finansowe czy pracy i pytanie, czy to się opłaca. Wchodząc na kolejny rynek, na taki, który nawet wydaje ci się, że jest mniejszy albo mniej rozwinięty, jeżeli chodzi o proporcje e-commerce'u do stacjonarnego sprzedaży, to może się okazać, że będziesz sprzedawał tyle samo, co na przykład na trzy cztery razy większej Polsce, jeżeli chodzi o procentowy udział sprzedaży e-commerce'u kontra stacjonarnie lub ilości obywateli, bo może się okazać, że będziesz miał mniejszą konkurencję albo będzie większe zapotrzebowanie na twoje produkty. Chociażby kremy z filtrem do opalania. W Polsce sezon na kremy z filtrem masz przez pewną ilość roku, a w krajach ciepłych masz prawie przez cały rok zapotrzebowanie na te kremy. To nawet jeżeli ten rynek będzie mniejszy, to takich kremów z filtrem U V sprzedasz zdecydowanie więcej, ponieważ jest na to większe zapotrzebowanie, mimo że jest mniej obywateli w danym kraju, bo tego się więcej tam zużywa. Więc warto się zastanowić, gdzie twoje produkty będą się najlepiej sprzedawać. Warto się zastanowić, gdzie będziesz miał większą lub mniejszą konkurencję. A według mnie najlepiej byłoby być wszędzie tam, gdzie klient potrzebuje twoich produktów czy też usług. No jeżeli możesz wejść na kilka platform jednocześnie, zachęcam cię do tego. Jeżeli jesteś w stanie wejść na jedną, a potem na drugą, także cię do tego zachęcam. Jeżeli chcesz zrobić to sam, działaj śmiało, korzystaj z całej wiedzy, jaką zbierasz tutaj na tym kanale YouTube, na naszym drugim kanale Allegro na Sterydach, ewentualnie na naszych grupach na Facebooku. Allegro na Sterydach i Marketplace na Sterydach, do których Cię także serdecznie zapraszam. Możesz czerpać wiedzę bezpłatnie, korzystać z niej. A może kiedyś przekonasz się do tego, żebyśmy poprowadzili Ci sprzedaż internetową, rozwinęli to na wiele krajów w Europie i poprowadzili to tak, aby to się opłacało obu stronom. No nie ma co ukrywać, my za darmo nie pracujemy, ale doskonale wiemy, że jeżeli nasze usługi nie będą się zwracać Tobie z nawiązką podczas sprzedaży zagranicznej, nie będziesz kontynuował współpracy. Zatem zapraszam do kontaktu w sprawie oferty z działem handlowym, zapraszam do kontaktu ze mną, mail w opisie. Jeżeli będziesz potrzebował spotkania online, to także będzie można się ze mną spotkać w formie online, porozmawiać na temat naszej potencjalnej współpracy i to, co możemy wnieść do Twojej firmy i do Twojej sprzedaży. Mail i kontakt jak zawsze w opisie. Dziękuję Ci za uwagę, zapraszam do zasubskrybowania tego kanału. Widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Trzymaj się, cześć!